Witajcie na kanale Retro Przyczepa, na którym dzisiaj pokażę Wam, jakie ustawienia zastosowałem do regulatora MPPT pod baterię LiFePO4. Każdy, kto kupił regulator ten epever mniej więcej w tym samym okresie co ja, około 2 lata temu, już dawno zorientował się, że nie ma w nim ustawień pod baterie litowo-żelazowo-fosforanowe. Występuje kilka wersji tego regulatora. Pierwszy bodajże miał pomarańczowe przyciski. Mój to jest ta druga wersja, aczkolwiek, tak jak wspomniałem, bez ustawień do litowych baterii. Wszyscy, którzy śledzą mój kanał, wiedzą, że na dachu przyczepy siedzi panel 160 W, taki elastyczny. Tamten regulator ma 10 A. No i dokupiłem jeszcze tutaj taki sterownik MT50. Teraz będę pomalutku wchodził w te ustawienia i zachowam takie pauzy między tymi, że tak powiem, ekranami, żebyście tam mogli sobie spisać te wartości, aczkolwiek też umieszczę cały spis tych ustawień tutaj pod filmem w opisie. Także, żeby dostać się do ustawień tego regulatora, trzeba przycisnąć Escape i wchodzimy w opcję numer 4, Control Parameters. No i teraz tutaj jest bardzo ważna sprawa. Ogólnie zobaczycie jakby takie presety, które są już ustawione. Tam będzie sealed battery, będzie gel battery i będzie flooded battery. No to wiadomo, wszystkie kwasowe to są flooded, żelowe to żelowe. Sealed nie do końca jestem przekonany, jakie to są. Ja wszedłem w ustawienie User. Przyciśniecie OK, to, że tak powiem, regulator zapyta się o password. Domyślnie to hasło to jest po prostu 6.0. Także tak zostawcie, żeby nie zapomnieć. No i teraz możemy zmieniać tutaj te ustawienia. Także jesteśmy w tym banku jakby user. Tutaj wrzuciłem pojemność mojej baterii, którą wcześniej zmierzyłem, 97 Ah. I tutaj po kolei jakie ustawienia dałem. Także Rated Voltage to jest dosyć ważna rzecz. To jest ile volt ma wasza instalacja tutaj, czy w przyczepie, czy w kamperze. Ja mam 12, wiem, że ten regulator obsługuje również 24. No i tutaj teraz zacząłem ustawiać te wszystkie ustawienia i zmieniać tutaj te parametry. I teraz tak, proszę, nie poddawajcie się, dlatego że tutaj nominalnie jest napisane 16 i ustawione na 16 V. Kiedy ja próbowałem to od razu zmienić tutaj w tym pierwszym ustawieniu na 14,8, wskazywało mi parameter error, ale tym się nie przejmujcie, tylko po prostu jedźcie dalej i ustawiajcie te ustawienia, które możecie zrobić, a po prostu i za każdym razem sejwujcie Co się bardzo prosto robi, po prostu przyciskacie OK i naciskacie SAVE, tak? I po prostu później będziecie musieli wrócić do tych parametrów i po prostu zmieniać te, których nie daliście zmienić jakby za pierwszym razem. Jest to takie trochę uciążliwe, ale po prostu na razie jedźcie do przodu, pozmieniajcie to, co możecie, a później znowu wracajcie po zasejwowaniu za każdym razem i zmieniajcie na takie parametry, jak ja mam. Także teraz będę tutaj jechał po kolei przez te ekrany. Możecie sobie zobaczyć, jakie parametry ja ustawiłem. No i koniec. To są wszystkie parametry. No i dobra, te wszystkie parametry to tam sobie wydobyłem, wiecie, z różnych takich forum zagranicznych. Obejrzałem też tam filmy innych użytkowników, którzy kupili już takie regulatory jakby z tym presetem w nowszej wersji. No i po prostu tutaj poczytałem opinię jednych, poczytałem opinię drugich i sobie taki właśnie preset złożyłem samodzielnie tutaj do mojej przyczepki, do mojego tego zestawu, do tej konfiguracji, którą tu posiadam. No i jak zwykle, jeżeli podobał się Wam ten film, zostawcie łapkę w górę, zachęcam do subskrypcji, no i oczywiście do oglądania mojego kanału. Do zobaczenia, cześć!